Siema, z tej strony Qbx, gramy po raz kolejny w The Last of Us. Jedziemy. Gra. What the fuck?
Dobra, mam cię.
Ja pierdolę, Bill!
Wow.
Co się stało?
Kolejna z debilnych pułapek Billa.
Bill to niezły cwaniak jest.
Tam! Lodówka! To przeciwwaga!
Okej.
Strasznie dziwnie wygląda świat z tej perspektywy.
Przetnij linę, to zjadę na dół!
Robi się!
No dawaj, dawaj. Nie będę tu wisiał cały rok.
Joel!
O kurde, coś tam się dzieje.
Cholera, zbliżają się.
Zarażeni. O kurde, z moim celowaniem. O fuck, z tej strony podbiegł. Dawaj, dawaj, dawaj. Skubany jest głodny. Strzelaj, strzelaj. Da! Headshot. Następny. Przyceluj. Ło, schylił się w ostatniej chwili. Kurde. Nie, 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 nie. Wypad, wypad, gościu. Bam! I headshot. Tak jest. Następny. Bam. No nie, no znowu mnie złapał. Bez jaj. Ale w maszowaniu kwadratu to już jestem specjalistą. Bam, headshot. Ciach. O, tu już, o, pięknie, dwa strzały wystarczyły. O, i spokój. Nie, coś tam jeszcze idzie. Ale się ewidentnie odbija, cholera, klikacz. Wow. Chyba trafiłem go w łeb. Ale idzie dalej. Bam. Cholera. Przeładowuj szybciej. Jezu. Ale niewiele brakowało.
Pośpiesz się, Ellie.
Tniesz to czy nie? Wow.
Wszystko gra?
Tak!
Dalej, dasz radę.
Okej, to teraz mnie nie zjedzą. Teraz jedzą Ellie.
Cholera.
Tak, trochę za daleko, trzeba szybko przeładować. Jedziemy, pan. Dobra, nie. Pach, kurde, jestem tym coraz lepszy. No chodź tu, gościu, chodź. Chodź tu do mnie, nie do Ellie.
Ellie, zbliżają się!
Wow, wow, następny.
Ej, tu jest!
Bam, bam. Gin, gościu. No kurde, klikacz. Tego trzeba szybko załatwić. Kurde, zostaw ją. Uff. Były blisko następny. Ile ich tu jeszcze? Ło!
Wow. Oho, znaleźliśmy Billa. Chyba trzeba jednak uciekać. Nie strzelać. Eh. To było... O. To jednak nie było takie proste.
Bill, chodź!
O, cię załatwię wszystko. A, albo i nie. Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Bill, wchodzą drzwiami!
O kurde, klikacz.
Trzymaj się z tyłu! Z tyłu!
Się zamotał. Wow. Bam! To jest ulepszona broń biała. O to chodzi. O, Bill też sobie nieźle radzi. Ma jakąś maczetę. Okej, co?
O cholera. Cholera, zaraz tu będą!
Następny. Yep. No dawaj, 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 wskakuj! No co jest grane?
Szybko, Ellie, szybko!
Uch, udało się. Chyba.
Masakra. Niewiele brakowało. Dzięki, że nam pomogłeś i w ogóle i... A, Ellie. Ej, co, co, co jest? Joel, co, co ty wyprawiasz?
Bill!
Lokuj mnie!
Odwróć się i na kolana.
Uspokój się, stary.
Ty zwrot i na kolana!
Dobra.
Nie prowokuj mnie!
Tylko spokojnie.
Dałeś się ugryźć?
Nie.
Wyrasta ci coś?
Nie, kurwa, jestem czysty!
Jeśli zobaczę choćby zadrapanie.
Wystarczy!
Ja pierdolę!
Masz już dosyć?
Czy ja mam dosyć? Wpieprzyliście mi się do domu, uruchomiliście pułapki i prawie połamaliście mi rękę. I kim do kurwy jest ta gówniara i co tutaj robi?
Gówno ci obchodzi, kim jestem. Jesteśmy tu, bo wisisz Joelowi przysługę, a na początek zdejmij mi kajdanki.
O, wiszę Joelowi przysługę. To ma być jakiś żart?
Dosyć tych pierdół. Potrzebny mi wóz.
A, jednak żartujesz. Potrzebne ci auto. Wiesz, nawet gdybym jakieś miał, chociaż nie mam pojęcia skąd, to myślisz, że naprawdę bym ci je oddał? A? Jasne, Joel, proszę, proszę, weź mój wóz. No to może jeszcze weźmiesz moje żarcie, co?
Patrząc na ciebie, wyszłoby ci na zdrowie akurat.
Posłuchaj mnie, mała gówniara.
Nie, pieprz się! Przykułeś mnie do...
A teraz zamkniesz buźkę. Dobra?
Nie wiem, jaką przysługę ci wiszę, ale na pewno nie aż taką.
Prawdę mówiąc, Bill, właśnie taką.
Nieważne, bo i tak nie mam wozu na chodzie.
W mieście musi jakiś być.
Części. W tym mieście są tylko części.
Czyli mógłbyś z nich coś sklecić.
No dobra. Jeśli ma się udać, potrzebuję nieco sprzętu.
Jasne.
On jest po drugiej stronie miasta. Pomożecie mi go przetargać. To może wtedy mi się uda go odpalić. Ale po tym numerze będziemy kwita.
Nie ma sprawy. Pewnie i tak za kilka dni będziemy martwi.
Dobra. Idziecie za mną. To miasto to jedna wielka pułapka. Trzymać się mojej dupy.
Ta, chciałbyś.
Możesz przestać?
No, Ellie ma cięty dowcip.
Dobra. Radzę, żebyście wzięli wszystko, co chcecie, albo co może być wam potrzebne.
A Bill nie jest zbyt subtelny.
Dobra, dzięki. Ellie, rozejrzyj się, może znajdziesz coś przydatnego.
Dobra, bierzemy wszystko.
No, spoko.
Użyjemy apteczki na wstępie. Pokręcimy się po okolicy. Co tu może być ciekawego? Jakieś narzędzia, amunicja. Notka dotycząca ogrodzenia. Oczyścić ogrodzenie.
Rany, ten koleś kurwa ma kij w dupie.
O, chyba Bill ma słabą pamięć, żeby sobie robić takie notatki. A bzdura. Okej. Tędy, nie tutaj. Mapa Billa. Trochę mi się pomyliły klawisze. Jakby Bill stał bliżej, by dostał rurką. A tu nic nie ma. Nic nie widać. To mamy amunicji full, drzwi zamknięte. Liczyłem na jakiś magazyn otwierany ostrzem. O, tu jakiś podręcznik szkoleniowy. Ulepszono ostrza. Ostrze wytrzymuje jeden cios więcej. O, to na pewno mi się przyda. Ostrzy nigdy dość. I tu już chyba wygląda na to, że wszystko. Szachy.
Hej, umiesz to grać?
Tak, kiepski ze mnie szachista.
Zawsze chciałam się nauczyć.
Te, Gary Kasparow, łapy precz od szachownicy!
Gary kto?
Nieważne.
Ciekawe, z kim Bill gra w szachy. Kto wie, może sam ze sobą.
Znaleźliście co trzeba?
W drogę.
Idziemy, idziemy, gościu.
Dobra, idziemy, Ellie.
Za dużo amunicji do rewolweru to mi nie zostało po tej strzelaninie.
Nie zostawiajcie otwartych drzwi.
Okej.
Musimy przejść do następnego budynku. Schody, szybko!
Najlepiej się nie oddalaj.
Nie wierzę, że się na to zgodziłeś, Bill.
Trzy sztuki amunicji.
Powinieneś był ich tam zostawić.
Bez szału.
Miałeś co do niego rację.
Tak, jest wyjątkowy.
Czegoś tu trzeba szybko poszukać.
Rozejrzę się.
Coś ostrze.
Nie ma tam nic ciekawego.
A jednak coś znalazłem.
Śmiało, bierzcie co chcecie.
Dzięki.
Sterydy. W lodówce. Nie, lodówki się nie da otworzyć. O, jeszcze jakaś notka. O łowcach. Co tym razem? A, nic ciekawego. Drzwi zamknięte, tu nic nie ma.
W coś ty się plątał tym razem. No i gdzie jest ten?
Jakaś amunicja by się przydała, bezwzględnie.
Muszę dostarczyć pewną przesyłkę.
Co to za przesyłka? Ta szczeniara?
<laughs> Spierdala.
<laughs> Ech, mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
No, Ellie jest dobra, ma tekst.
Ten typ działa mi na nerwy.
Gdzie teraz, Bill?
Moja druga kryjówka, a raczej magazyn broni.
Myślałam, że będziemy naprawiać samochód.
O, magazyn broni, to brzmi dobrze.
Będziemy? Znasz się na...
Bill, proszę.
Jak mówiłem, niezbędne części są po drugiej stronie miasta. Niestety roi się tam od zarażonych, dlatego potrzebujemy więcej broni.
Nic, nic, nic nie ma. Kij. No ale ja mam rurkę, mi się rurka podoba. Tu coś jest. Zdrowie.
Jeden jest w środku.
O, właśnie miałem się tym zająć. Spokojnie, dobry głos. Nie odpowiedziałeś na moje pytanie o Tess. Myślałem, że tworzycie nierozłączny duet.
Jest zajęta.
Tak, jasne, zajęta.
Jakiś ach, tu jest zarażony.
Coś mi się widzi,
Wow. Fuck.
że się poprztykaliście.
Ta, coś w tym stylu.
Okej, idziemy.
Ciekawy widok, nie powiem. O, tu się coś błyszczy. Ostrze, szmata, ale szmat mamy full.
A może... Dlaczego nie naprawisz jednego z tych aut?
Zrobimy sobie jakąś apteczkę.
Boże, faktycznie, ty jesteś geniuszem. Przez ten cały czas. Jak ja mogłem na to nie?
Zrobimy sobie ostrze.
Okej.
Ok. I możemy
Daj sobie siana, dobra?
Opony sparciały, a akumulator wysiadł.
jeszcze jedną. Zaszalejmy.
Skończyłeś?
Można wziąć szmatę.
Wolę nawet nie myśleć o tym, co jest w silniku.
I jakaś butelka na pewno się przyda.
Jeszcze tylko wojsko produkuje nowe akumulatory.
Cholera jasna.
Grane. O fuck, zarażeni.
Mamy towarzystwo.
Nie, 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 zostaw, fuck. Zginąłem. Dobra, to się tam wytnie. Teraz rozegramy to trochę inaczej. Zmienimy broń. No chodź. Mam koktajl Mołotowa, także nie macie szans. Bam! Tak jest. Dwójka rozwalona, teraz unikacze. No i tak to trzeba było rozegrać od samego początku. Po co się wdawać w jakąś strzelaninę, jak się nie umie strzelać? Dobra, amunicja jest. Nic nie straciliśmy.
Dobra. Trzeba jeszcze raz barykady.
A, poszło szybko, poszło sprawnie.
Takie proste przeoczenia potrafią się Wiesz, co to oznacza?
Tak to się powinno rozwiązywać. I właśnie po to tak się szuka tych wszystkich
Okej, jeszcze zaczął znaleźć.
zapasów.
Drugi raz.
Bill?
Na wszelkiego rodzaju koktajle i tak dalej.
Joel, tędy.
To o wiele ułatwia walkę.
Idziemy.
Tym bardziej <laughs> jak ktoś się skrada, tak jak ja. Albo strzela to już w ogóle. Cegła, tu też cegła. Eh, już chyba nic ciekawego nie będzie. Idziemy dalej. No i co? Nie prowadzisz?
Ale żeś sobie metę wybrał.
Mutanty przynajmniej są przewidywalne.
Tędy?
Bardziej boję się nie zarażenia.
No chyba nie. Ślepy zaułek, chociaż nie. Jest alkohol, jest szmata.
O co mu chodzi?
Już trochę zasobów na Mołotowa będzie. No i co? No to chyba te schody.
Jesteś pewien, że brama ich zatrzyma?
Zamknąłem ją, oni nie mają klucza.
Dowcipny gościu. Dobra, ewidentnie tędy.
Gdzie teraz?
Jesteśmy na miejscu, w piwnicy.
Piwnica, no spoko.
Dobra, tędy. No to jesteśmy. Niczego nie dotykajcie. A ty zamknij drzwi.
Normalnie jak Tess, za nią też musiałem drzwi zamykać.
Bierzmy graty.
A, a.
Co? Też chcę broń.
Nie ma mowy.
Joel, ja potrafię o siebie zadbać.
Nie. Ty zostajesz tutaj.
Pewnie. Zostanę i dam się zabić. Świetnie.
Chyba można powiedzieć, że to twoja najchujowsza fucha w życiu.
Coś w tym jest.
Nie wiem, jak Tess zgodziła się na taką samobójczą akcję.
To był jej pomysł.
Naprawdę? To w takim razie nie jest tak mądra, jak myślałem. E, e, przyjdź to.
Serio, odprowadź dziewczynę tam, gdzie ją znalazłeś.
Nie mogę jej tam zabrać.
To niech sama sobie znajdzie drogę do domu. Pozwól, że coś ci opowiem. Jakiś czas temu ja też się o kogoś troszczyłem. To był mój partner. To znaczy musiałem się nim opiekować. A w tym świecie to prowadzi tylko do jednej rzeczy. Prosto do śmierci. I wiesz, co zrobiłem? Zmądrzałem, kurwa. Bo zrozumiałem, że muszę być sam.
Wiesz, Bill, że to nie takie proste, ale...
Gówno, prawda. Jest dokładnie tak jak... Hej! Co powiedziałem, kiedy tu weszliśmy? Co mówiłem?
Ja tylko poprawiam tę kupę śmieci.
Zostaw, jak leżało. Ja pierdolę. Będziesz się z nią bawił w niańkę, to zobaczysz, że w końcu źle na tym wyjdziesz, stary.
Bill, odpuść. Czy możemy już ruszać?
Proszę bardzo. Teraz możemy ruszać.
No i z shotgunem w dłoni od razu mi lepiej.
Dobra, zanim pójdziemy dalej, chciałbym wam coś pokazać.
Pochwal się.
Nowa zabaweczka w nowym pudełku.
No okej, dobra. Zobaczymy, co on tam dla mnie ma.
Oto gwoździobomba.
Gwoździobomba. Ciekawe, kto tą nazwę wymyślał.
Trzeba z nimi ostrożnie. Eksplozja rozerwie na strzępy każdego, kto podejdzie za blisko.
Ta, widziałem już twoje wynalazki.
Fajne, nie?
Może i fajna. Jak to do kieszeni schować? No a można ją też
Mamy strzelby i bomby. Co mamy z nimi zrobić?
podłożyć w odpowiednim miejscu, nie tylko rzucić jak mołotowa.
Co kilka tygodni przez miasto przejeżdża wojskowa ciężarówka. Pewnie szukają zapasów. Zdziwicie się, ile się...
Ciekawa alternatywa. Dobra, przeszukajmy tu wszystko. Zanim ruszymy, trochę tutaj tego jest.
Parę miesięcy temu zaatakowała ich chmara zarażonych.
Jest stolik, będziemy mogli ulepszyć broń.
Obsiedli im tę ciężarówkę. Wbiła się w budynek szkoły. Wciąż tam jest. I ma sprawny akumulator.
Zgarniemy akumulator i wsadzimy go do innego auta.
Bingo! Chciałem go wyjąć, ale se odpuściłem, bo kręci się tam za dużo zarażonych. Ale jebać to, Joel potrzebuje fury.
A jak nie zadziała?
Nie sądzę. Te ciężarówki są jak czołgi. Wciąż tam stoi.
To się nawet może udać.
Aha, czyli już wiem, skąd weźmiemy akumulator.
Ci zabrałaś coś mojego?
Wiesz, nie mam ochoty słuchać twojego pierdolenia, naprawdę.
Ruszymy do szkoły.
Pilnujesz.
Będę jej bronił jak lew.
Pozabijamy pewnie setkę zarażonych i będziemy mieli akumulator, potem sobie stąd odjedziemy, ale najpierw trzeba ulepszyć moją broń. Zobaczymy, co tam mogę ulepszyć.
Okej, to dobre miejsce.
Czy cokolwiek mi się przyda. Kabura na broni. Okej. Szybkość przeładowania to może nie, ale w rewolwerze jak najbardziej. Zdecydowanie za długo się przeładowuje tą broń. To ulepszymy nawet o dwa poziomy. No i właściwie tyle, bo więcej narzędzi nie uzbierałem.
O tak, dobra robota.
Hej, możemy ruszać. Po akumulator, ale... Po akumulator już tak. Fest, hura. I tak pełną gębą ruszymy dopiero w następnym odcinku, na który was serdecznie zapraszam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!